Cześć i witajcie, z tej strony oczywiście Krxlion. Dzisiaj mamy jedenastego listopada dwa tysiące trzynastego roku i chciałbym wam przekazać parę istotnych informacji e, związanych z moim kanałem. Pierwsza z nich to jest przede wszystkim Wild Forest, nowa seria. Pojawiło się intro e, na moim kanale, pewnie większość z was je obejrzała. O co chodzi, dlaczego nie ma odcinków i tak dalej. Przede wszystkim prace nad odcinkami zaczęły się już bardzo dawno. Niestety, kiedy miałem w planach, w planach nagrywać odcinek bodajże tego weekendu, tak tego weekendu, jedna z aktorek właściwie rozchorowała się. Pewnie ją znacie, grała w dzienniku Tysona, jest to Yumi. No niestety siła wyższa, ja po prostu nie mogłem pozwolić jej na nagrywanie w takim, w takim stanie. No i także przepraszam, po, jeśli będziecie musieli niestety poczekać do czasu, aż Yumi powróci do zdrowia, także, także no. E, kolejna sprawa to jest wznowienie serii, serii Skyrima. Jak zapewne wiecie, zaczyna się zima i trzeba grać w Skyrima. Znaczy ogółem yy, tak, taki miałem plan już yy, zaraz yy, po wakacjach, że zagrać sobie w Skyrima, ale powiedziałem, że w zimie to jest taki jednak czas i jest po prostu taki czar, że jest ciemno za oknem i się tłucze z tego Skyrima, jest naprawdę w porządku. Yy, oczywiście będzie jeszcze więcej akcji, będzie jeszcze więcej modów, będzie jeszcze więcej dodatków, będzie nowa to postać, yy, nowy początek, nie będzie początek typowego na powozie, tylko zainstalowałem moda, który pozwala na nowy początek. Także serdecznie zapraszam wszystkich Was do, do oglądania nowej serii, bo wydaje mi się, że będzie naprawdę w porządku. Yy, kolejną informacją, trzecią już, yy, jest, będą, że pojawią się serie na luzie. Poja- będą pojawiały się, mam nadzieję, że cie, czy, częściej. I tutaj mam też pytanie do Was. Jeśli macie jakąś serię, serię, znaczy <laughs> grę, z której można zrobić serię, to serdecznie zapraszam do opublikowania. W ogóle wszelkie pytania, coś takiego kierować pod, pod filmem. Ja czytam komentarze. Ja przyznaję się, że ja jeszcze chyba ani jednego komentarzu na YouTubie nie, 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 nie ominąłem. Także wsze typu rzeczy łapkujcie, żeby widział, to nie przejdę, bo ja i tak widzę wszystkie komentarze, także na spokojnie. Yy, Powodem nowych serii, takich na luzie, jest to, że zakupiłem nowy mikrofon. Nie wiem, może słychać yy, poprawę. Według mnie naprawdę jest w porządku. Yy, Niwelacja szumów jest yy, o wiele lepsza.
Jest to mikrofon Shure, o Jezu, Shure. Jest to mikrofon Behringer C jeden U pod U S B, ale to już tam nie będę się zbytnio rozpisywał, chyba że ktoś chce, to mogę nawet zrobić jakąś, e, jakąś moją recenzję, ale to tak jak mówię, piszcie wszystko w komentarzach. Czwartą i ostatnią rzeczą jest to, że zbliża nam się cztery tysiące widzów. To jest naprawdę ogromna suma. Może nawet już skoczyła, nie wiem, mm, nie wiem do końca. Yy, I o co z tym chodzi? Będę, mam w planach małą rzecz związaną z moim serwerem. I jedyną sprawą, jeśli chcesz wziąć udział, to już teraz wam mówię, co należałoby zrobić. Przede wszystkim popracować, znaczy nie popracować, to będzie taki bardziej budowniczy, mm, budowniczy wydarzenie, event. I to jest na takiej zasadzie, że wpuszczę was, y, na moje, na mój serwer czterdziestoslotowy i będziecie mieli za zadanie coś wybudować. Już to wszystko się odbędzie. Powiem, załóżmy czas w sobotę o godzinie piętnastej wpadajcie na serwer i dostaniecie książki i będzie to wszystko wytłumaczone. I osoby, yy, które wygrają, zapewne wytypuję pierwsze trzy prace. Będziecie, yy, będziecie powiedzmy, że budowali, będziecie mieli, dajmy na to, dwadzieścia minut na zbudowanie czegoś. Także na, nawet nie musicie się teraz przygotowywać, bo wymyślę sam coś. Eee, macie za zadanie wybudowanie czegoś, co po prostu... Co po prostu... I będzie tutaj tematyka już zaraz, zaraz się rozpędzę i wam powiem. Także no, po prostu będzie powiedzmy, że sobota, yy, wchodzimy na serwer. Jak załóżmy będziecie wchodzili, będzie czterdzieści slotów max i nie będziemy, nie będą ludzie mogli wejść, to zrobimy po prostu turę, że dwadzieścia minut, yy, dwadzieścia minut, yy, powiedzmy, yy, jedna, jedna tura będzie, a później yy, zbanuję, no zbanuję wiadomo tymczasowo wszystkie osoby, bo będzie mi po prostu tak łatwiej i wpuszczę następne. No i to mniej więcej tak będzie wyglądało. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie i wysłuchiwanie tych informacji. Mam nadzieję, że y, troszkę wam y, uzupełniłem informacje na temat mojego kanału, szczególnie w serii Wild Forest. No i do zobaczenia w kolejnych seriach. Serdecznie zapraszam do komentowania, to jest bardzo ważne. Jak chcecie coś, coś mi powiedzieć szczególnego, to serdecznie zapraszam. Dziękuję i na razie. Krxlion.